Flash integracyjny w 120 sekund dookoła integracji.
Tereska Ułanicka przyjechała do Polski na studia. Pochodzi z Ukrainy, ale korzenie jej rodziny sięgają naszego kraju. Dziś studiuje dziennikarstwo w Lublinie i jest szczęśliwa, że przy złej sytuacji w jej kraju było jej dane oderwać się od wojny i móc kształcić. W Polsce denerwuje ją jedynie jeden stereotyp – porównanie do Rosjan.
Jest taki stereotyp, dużo ludzi go mają, że na przykład zawsze, jeżeli słyszysz, że z Ukrainy, to a co ty powiesz na języku rosyjskim, czy powiesz coś po rosyjsku, czy ma takie kojarzenie Ukraina-Rosja, tak? No bo ja mówię tak, ogólnie nie rozmawiam na języku rosyjskim, a tylko ukraińskim, chociaż znam rosyjskie. Od razu po akcentu widać, że jesteś nie z Polski, a albo z Ukrainy, albo z Białorusi. Dla większości ludzi nie odgrywa, kto ty jesteś za narodowością, jaką jesteś osobą, jakim jesteś człowiekiem.
Tereska posiada kartę Polaka, którą dostała bez problemu ze względu na polskie pochodzenie. I choć na Ukrainie od dzieciństwa nie miała kontaktu z językiem polskim, świetnie sobie z nim radzi.
Mam polskie pochodzenie, mniej więcej dobrze znam język. Spróbowałam, żebyś spróbować. Co z tego wyjdzie, no zobaczymy później. <laughs> Kiedyś, kiedy jeszcze byłam malutka, to jeszcze rozmawialiśmy po polsku i nawet kiedy miałam iść do szkoły, to nie znałam mniej więcej normalnie języka ukraińskiego. Musiałam uczyć języka ukraińskiego. No a teraz czytana polska literatura, jakieś książki, a tak to język ukraiński.
Cieszymy się, że mogą z nami studiować osoby innych narodowości. Dzięki temu sami zapoznajemy się z ich kulturami, a jednocześnie poznajemy wspaniałych i odważnych ludzi. Katarzyna Leszczyńska, do usłyszenia.
Audycja jest współfinansowana ze środków Europejskiego Funduszu na rzecz Integracji Obywateli Państw Trzecich, budżetu państwa oraz środków własnych Stowarzyszenia Solidarności Globalnej. Wyłączna odpowiedzialność za emitowane treści spoczywa na Stowarzyszeniu Solidarności Globalnej i Komisja Europejska nie ponosi odpowiedzialności za sposób wykorzystania udostępnionych informacji.